Trening to 90% ciało, 10% głowa. Zawody to 90% głowa i 10% ciało. Cześć, to Jerzy Ro i Metody na Przeszkody. Zapraszam na krótki odcinek i jednocześnie zapowiedź naszego kursu OCR. Trzecia część, czyli przygotowanie mentalne. Co zrobić, aby głowa pomagała zamiast ograniczać, ponieważ sposób myślenia może być albo największą przeszkodą, albo największym sprzymierzeńcem w przygotowaniach i na trasie. Także zapraszam na krótki odcinek, gdzie powiem o jednym z aspektów właśnie przygotowania mentalnego, który jest bardzo, bardzo kluczowy, czyli o pewności siebie. Po pierwsze, pewność siebie jest umiejętnością, czyli można ją wytrenować, stosując odpowiednie ćwiczenia i przede wszystkim zmieniając perspektywę. I na co ja bardzo, bardzo polecam zmienić perspektywę, to zmienić ją i patrzenie na rezultaty, wyniki i osiągnięcia, ponieważ jesteśmy wychowywani w takiej kulturze, gdzie właśnie nasza wartość i to, jacy my jesteśmy, jest bardzo, bardzo powiązane z wynikami, co w konsekwencji powoduje to, że my siebie i naszą wartość i również za tym idącą pewność siebie utożsamiamy z wynikami. A jest to droga, która prowadzi do tego, że właśnie ta pewność siebie nie może być stabilna, ponieważ wyniki są czymś, na co mamy bardzo, bardzo niewielki wpływ i właśnie za chwilę o tym powiem. Dlaczego mamy na wyniki niewielki wpływ, a na co wielki wpływ mamy. Weźmy sytuację taką. Jedziemy na zawody. No i po drodze już może się coś stać. Pociąg się spóźni, na drodze będą jakieś utrudnienia, które w ostatniej chwili się pojawiły, nie wiedzieliśmy o nich. Nadkładamy drogi, tracimy czas, dojeżdżamy do hotelu, tutaj mogą być jakieś kolejne formalności, opóźnienia, przedłużania. Kuchnia, niby na bookingu było napisane, że jest kuchnia, a docieramy i w tej kuchni to jest tylko czajnik i to jest cała kuchnia, ugotować się nic nie da. No i ten posiłek, który mieliśmy przygotowany na start, pojawiają się problemy. Można oczywiście gdzieś indziej pójść, coś innego, możemy tu decydować, jednak na to nie mieliśmy wpływu. Dotarliśmy w końcu na kwaterę, ale inni uczestnicy, którzy na ten sam bieg jadą, mają pomysł taki, że zrobią sobie po prostu solidną imprezę i prosto z tej imprezy pójdą na start. Wyśpimy się? Nie wyśpimy się. Oczywiście możemy zmieniać kwaterę, no ale to będzie kosztowało kolejną energię. Czy przystąpimy do zawodów w optymalnych siłach, przygotowaniu i koncentracji? Najprawdopodobniej nie. Czy ma to wpływ na wynik? Ma. Mieliśmy wpływ na to, jakich będziemy mieli sąsiadów? Nie. Dotarliśmy na te zawody. Miało nie padać, a pada. Mocno będzie to determinowało Jak wygląda nasza skuteczność na przeszkodach? Mamy wpływ na pogodę? Nie mamy wpływu na pogodę. Mamy wpływ na nasze przygotowania? Mamy. Jesteśmy już na trasie. Nie wiemy, jaka ta trasa będzie, bo nie jesteśmy organizatorami. Nie wiemy, kto będzie sędziował na przeszkodach. Są takie osoby, które na przykład mogą nas nie lubić, bo nam czegoś zazdroszczą. No i ktoś wszedł przed nami, otarł plecami na low rigu trawę, poszedł dalej, a my otarliśmy jeden listek trawy, no i jesteśmy zatrzymywani do kolejnej próby albo zabierają nam opaskę. Jest masa, masa, masa rzeczy, na które na zawodach wpływu nie mamy, natomiast te rzeczy mają ogromny wpływ na wynik. I co dalej? No właśnie chodzi o to, żeby koncentrować się na tym, na co wpływ mamy. I pewność siebie zbudowana na to, na co wpływ mamy, czyli na przygotowaniach, na postawie, na charakterze, na tym, jak podchodzimy do wyzwań, jak się uczymy, jakie wnioski wyciągamy, czy jak finalnie podchodzimy do czegoś, co nazywa się porażką lub sukcesem, to stanowi o naszej pewności siebie, czyli to, na co mam wpływ, siła sprawcza, podejmowanie decyzji. To jest coś, że wybieram, że decyduję, tak chcę, tak nie chcę. Mamy umieć, a nie ma wychodzić. Mamy zrobić lub nie zrobić, a nie, że się udaje. Bo właśnie to udało się, czy wyszło, weszło, jest oddaniem siły sprawczej gdzieś na zewnątrz. Na przypadek, na szczęście, na nie wiadomo co. A warto właśnie pewność siebie budować na tym, co jest pewne. Czyli pewne są nasze umiejętności, pewny jest nasz charakter, pewne jest nasze zaangażowanie i pewna jest na przykład nasza koncentracja na tym, aby dane rzeczy na treningach, czy na przejściach przeszkód, czy na biegu robić jak najlepiej. To jest pewne. Wynik jest niepewny. Czyli finalne pytanie, czy warto pewność siebie opierać na czymś, co jest z założenia niepewne? Jak to ktoś gdzieś bardzo, bardzo ładnie powiedział, że biegi wygrywa się w poniedziałek na treningu siłowym, biegi wygrywa się we wtorek na treningu przeszkodowym, biegi wygrywa się we środę na treningu biegowym, biegi wygrywa się we czwartek na treningu powiedzmy mentalnym i biegi wygrywa się w piątek na regeneracji. A w weekend startowy po prostu przychodzimy zobaczyć, co się stanie. Bo na to, jak się przygotowujemy, mamy wpływ, na wyniki nie. Ponieważ jeszcze oprócz tego wszystkiego, co powiedziałem wcześniej, są rywale i na tych rywali, którzy się pojawią, którzy się nie pojawią, może przyjedzie jakiś czarny koń, totalnie nie mamy żadnego wpływu. Możemy mieć wpływ tylko na to, co sami robimy i jak się dobrze przygotowujemy do zawodów. I jeżeli zbudujemy pewność siebie na tym, co zainwestowaliśmy, co włożyliśmy, co zrobiliśmy, co było po naszej stronie do zrobienia i na co mieliśmy wpływ, na tym oprzemy pewność siebie, to wtedy oddzielamy się od wyników, ponieważ przestajemy się utożsamiać właśnie z rezultatem, że jestem dobry tak, jakie miejsce zająłem. Wynik zaczyna stanowić wartość informatywną, czyli po prostu aha, porażka przestaje być porażką i powodem do dołowania siebie, tylko aha, osiągnąłem rezultat inny niż planowałem. Czego się mogę nauczyć, jak podejść, co zmienić, czy może coś nowego, czy może z czegoś zrezygnować, może kogoś innego poprosić o pomoc. I tutaj znowu wychodzi ta postawa, charakter, podejście, które daje bardzo, bardzo zdrową pewność siebie, bo zbudowaną na tym, co mamy wewnątrz, zamiast tego, co jest na zewnątrz i na co wpływu nie mamy. I tak tutaj pokrótce właśnie o pewności siebie, bardzo ważnej rzeczy w sporcie, a więcej będzie 1 marca właśnie u nas trzecia część, kurs OCR razem z Łukaszem Wańczykiem. Poprowadzimy przez wiele aspektów budowania pewności siebie i wielu jeszcze innych rzeczy ważnych w skuteczności w sporcie, czyli trening mentalny, wizualizację, koncentracja, odporność na stres i właśnie budowanie pewności siebie oraz podejścia do porażki i do sukcesu. Także bardzo, bardzo zapraszam. A jak jesteś zainteresowany bardziej właśnie takim podejściem mentalnym i kwestiami psychologicznymi, to zapraszam również na swojego bloga odgłowystrony.pl. Tam jest też sporo o sporcie i przede wszystkim dużo, dużo o sposobach myślenia, bo jakość wyników, jakość startów, jakość życia, jakość relacji, jakość naszego biznesu przede wszystkim zależy od jakości myślenia. Także tyle by było w tym filmie. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego.